Dzień dobry. Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Hej-nał Show, czas rozpocząć. trzynasta zero pięć właśnie w tym momencie wybiła. No więc jeżeli ktoś jest teraz przed telewizorem, bardzo się cieszę. Może ktoś teraz je obiad, no więc życzę smacznego. A jeżeli wszystkie te osoby mają ukończone osiemnaście lat, to się w ogóle cudownie składa, bo takie osoby mogą grać z nami, bawić się i oczywiście wygrywać. No więc jeżeli jesteś pełnoletnią, dorosłą osobą, to zapraszam cię do zabawy. Odszukaj otwartą linię, pamiętając o tym, że płacisz również za połączenia, które z nami nie połączą. Jednakże kiedy już tutaj trafisz, no i dobrze odpowiesz, no to jest szansa na to, że zdobędziesz nagrody. A te wysyłamy szybko, bo w ciągu pięciu dni roboczych. I zapraszam już w tym momencie do zabawy w naszym pierwszym konkursie, w którym trzysta złotych gwarantowane jest do wygrania. A co należy zrobić? Słuchajcie, prosta rzecz. Każdy z nas rozwiązywał kiedyś krzyżówkę. Każdy z nas lubi rozwiązywać krzyżówki. Bardziej albo mniej, ale mam nadzieję, że jednak bardziej. No więc nie powinna i ta krzyżówka specjalnie jakichś większych problemów przysporzyć. Szukamy czteroliterowego wyrazu, tutaj w pionie wpisanego. W tej kopercie jest odpowiedź. Jak ktoś ma pomysł na to, jakie litery tutaj wpisać, aby powstało jedno logiczne czteroliterowe hasło, czytane jeszcze raz przypominam z góry na dół, to fantastycznie się składa. Bardzo dobrze. Pamiętajcie jednak o tym, że litery, które tutaj wpisujecie, również muszą z tymi wyrazami poziomymi tworzyć hasła logiczne. Na tym w końcu to polega. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, jakie to może być hasło?
Rada.
No niestety to nie jest rata, ale dobrze. Dobrze, pierwsze koty za płoty, zobaczymy, co będzie dalej. W tej czerwonej kopercie jest odpowiedź warta trzysta złotych, a więc kto myśli, hmm, kto też coś może wymyślił, to dobrze. A ja napiszę, a ja napiszę tak, skoro tutaj mamy czerwoną kopertę, tutaj mamy jakieś literki, to ja piszę jeszcze literkę R jak rozwiązanie. Co wy na to? Kto wie, co to może być za słowo? Mam nadzieję, że bardzo szybko się pojawi. Czteroliterowy wyraz.
Ruta.
Też nie, to też jeszcze nie ten wyraz. Słuchajcie, nadal pół tysiąca jest do wzięcia. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Ruda.
Nie, to też jeszcze nie ten wyraz. Jakie litery mogą być tutaj? Co może być na pierwszym miejscu? Zastanówcie się. Co na drugim? Jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, to zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Gady.
Nie, to niestety nie. No i tak widzicie, różnie. Mm, takie litery, takie litery, takie wyrazy, takie wyrazy. Naprawdę warto słuchać tego, co mówią inni zawodnicy. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Co to może być?
Body.
Nie, to też jeszcze nie jest ten wyraz. E, co to może być za hasło? Zastanówcie się dobrze. Mm, Pół tysiąca jest, pół tysiąca jest do wzięcia. No i mam nadzieję, że bardzo szybko dowiemy się, jak brzmi to rozwiązanie. Tym bardziej, że pojawiła się cała masa już różnych odpowiedzi. Cała masa różnych propozycji. Więc y, jak ktoś wymyśli teraz coś nowego, coś, czego jeszcze tutaj nie było, to może to być hasło za pół tysiąca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Lato.
No niestety nie, lato już za nami. Bardzo mi przykro z tego powodu, ale miejmy nadzieję, że ta jesień będzie ciepła, a nagrody będą się sypały zewsząd. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to może być hasło?
Patty.
Jeszcze raz?
Patty.
Nie, to niestety to też jeszcze nie jest ten wyraz. Okej, dobrze. Eee, chciałam się upewnić, czy aby na pewno dobrze usłyszałam. E, ważne, jakie te litery tu popisujecie. Co to mogą być za hasła? Dzień dobry.
Dzień dobry. To jest rata.
Co to za hasło? No niestety to nie jest rata i warto słuchać tego, co mówią inne osoby, bo to hasło już się pojawiło. Taka propozycja już była na pewno. Ja wiem, że może dołączacie się w trakcie tej zabawy. No, no to ci, którzy od, oglądają od początku, którzy słyszeli, no na pewno wiedzą nieco więcej, ale zawsze warto spróbować, tym bardziej, że nagroda gwarantowana w wysokości pół tysiąca sobie czeka. Mam nadzieję, że jednak czekać zbyt długo nie będzie, bo przygotowałam też inne konkursy. Dzień dobry!
Dobry.
Jakie to hasło?
Bota.
Nie, to też jeszcze nie jest ten wyraz. Przykro mi bardzo, ale dobrze, coś już wiemy. Wiemy, jakie wyrazy tutaj na pewno nie występują. Jaki wyraz nie zaproponuję konkretnej kwoty, ale, ale to jest na pewno więcej niż dotychczasowa nagroda. To jest na pewno więcej niż pół tysiąca i to jest w tej walizce. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Co to może być za hasło?
Rudy albo ruda.
Ostatnia chwila. Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. W ostatniej chwili. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile masz lat?
E, dwadzieścia dwa.
Okej. <laughs> Bardzo młody głos, co to za hasło?
E, lata.
Nie, to nie lata. Rany, powiedziałam wolne. Dobrze, słuchajcie, specjalny bonus dla was. Parę chwil. Parę ostatnich chwil na rozwiązanie tej zagadki. Mówiłam wolne, weekend, wolne od szkoły, wolne od pracy. Dzieci nie idą szkołę, od szkoły mają po prostu, no, No, kto zna odpowiedź? To nie lata, to nie jest literka T. O rany, dodatkowe parę chwil, ten konkurs powinien zostać rozwiązany. Przecież nie mogę zabrać tej walizki ze sobą. Hmm. Walizka ma być twoja, te pieniądze mają być twoje. To rozwiązanie musi być już teraz. Komu się uda? Kto pierwszy? Kto tutaj trafi? Kto zabierze stąd te pieniądze? Kto zna tę odpowiedź? No, to już powinno być rozwiązane. Powinien być już kolejny konkurs, ale jest dodatkowa szansa. Jest tutaj rozwiązanie. A w środku walizki są naprawdę duże pieniądze. Więcej niż pół tysiąca. Tyle mogę wam powiedzieć. Cenna nagroda, jedna litera. I wszystko jasne, kto tutaj trafi. Czekam jeszcze tylko przez moment. Jeszcze chwila. Może teraz wykręcasz numer zero czterysta trzysta siedem jeden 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 albo gwiazdka siedem trzy dwa dwa jeden, jeżeli masz telefon komórkowy. Tutaj są cały czas jeszcze, ale już tylko przez momencik. Duże pieniądze do wzięcia. W tej kopercie jest odpowiedź. I uwaga, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Kończę odliczać. I uwaga, jeden. Do kogo powędruje zawartość tej walizki? Do kogo? Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo. Dzień dobry, jakie to hasło?
Laba.
Cudownie! Uwielbiam panią! Jest takie hasło, a do pani wędruje zawartość walizki. A my szybciutko do kolejnego konkursu. Zapraszam. Udało się, udało się, dobrze. A teraz konkurs zdecydowanie łatwiejszy. sto złotych i tutaj absolutnie nie można się pomylić. Należy ułożyć słowo z tych liter, które są widoczne na ekranie R, Z, E, W, I, S, E i N.
I tutaj jest sprawa jasna. Bardzo prosta rzecz. Ja wiem, że jest sporo liter, ale dacie sobie z tym wyśmienicie radę. No właśnie, i o to chodziło. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Wrzesień.
Super, stówka wędruje do ciebie. Gratuluję serdecznie, pozdrawiam. Gramy dalej. A teraz uwaga, dwieście złotych. dwieście złotych za... Hmm, tybałk. Hmm, co też to może być? Jak ktoś ma jakiś pomysł, to mam nadzieję, że bardzo szybko się tutaj zjawi i dwieście złotych powędruje do niego, ok? Tak się umawiamy? To nie jest trudne? Jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to za hasło?
Bałtyk.
Super! dwieście złotych dla ciebie, pozdrawiam, gratuluję, gramy dalej. Mamy kolejną zagadkę. I proponuję trzysta złotych. trzysta złotych za kolejną dobrą odpowiedź. Mamy osiem liter, trzeba je poskładać w jedną całość, tak aby powstał jeden konkretny wyraz. Jak masz ukończone osiemnaście lat, no to mam nadzieję, że nie będziesz czekał ani sekundy dłużej. trzysta złotych, fajna nagroda, dwa numery telefonu do twojej dyspozycji i cudownie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Patelnia.
Super, trzysta złotych jak na patelni. Proszę bardzo. Gramy dalej. No dobrze, dobrze, było fajnie, było miło. No i jest dalej bardzo miło, bo czterysta złotych jest i czeka, ale zagadka będzie nieco trudniejsza, ok? Uwaga, uwaga, proszę bardzo. Niestety skończyły się łatwe zagadki, ale, ale, ale może sobie dacie radę. Wierzę w to, że się uda. Należy odszukać pierwszą literę i odczytać słowo. Odczytać hasło. Dziewięcioliterowe. Litery muszą się ze sobą łączyć, nie możesz opuścić ani jednej. Pamiętajcie, trzeba mieć ukończone osiemnaście lat. Już się udało, wiem, że to jest trudne. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to za hasło?
Piekarnik.
No rewelacja! czterysta złotych jest twoje.
Dziękuję.
Gratuluję. <laughs> Gramy dalej. Mówiłam, że to było trudne. <laughs> No to dobrze. To teraz pół tysiąca, ale będzie jeszcze trudniej. Zdecydowanie trudniej, bo jest jeszcze więcej liter i oczywiście należy odszukać tę pierwszą i połączyć ją z pozostałymi. O, czasu już niewiele. A pół tysiąca już za chwilę. Może być twoje. Pierwsza litera, to która litera? Ktoś wie?
Wiesz? Tak? To super. To w takim razie teraz połącz tę literę z pozostałymi. Jak się nie udaje, to znaczy, że ona jednak nie jest pierwszą literą. Trzeba poszukać jakiejś innej. Zastanowić się, która może być tą pierwszą i jak łączy się z pozostałymi. Jeden wyraz. Logiczny, konkretny, który jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście liter. Tak? jedenaście. Dużo. Mówiłam, że trudniej, za to pół tysiąca fajna nagroda gwarantowana jest i czeka. Być może jeszcze nie udało ci się odszukać tej pierwszej litery. Jeżeli tak, to przypatrz się jeszcze raz uważnie. Dokładnie. Każdej jednej literce. Jak one się łączą między sobą. Jaki wyraz tworzą. Co to może być? Hmm. Dobrze, konkurs jest trudniejszy. W takim razie uwaga, siedemset złotych. Taka nagroda czeka od tej pory za rozwiązanie tej zagadki. Zagadki. <laughs> Z, T, R, S, T, R, Z, I, M, R, Z, E, G, A. Takie są litery. No i kto zna odpowiedź? Odpowiedź wartą siedemset złotych. Kto wie? No? Ktoś ma pomysł? Czy jest ktoś taki, kto zna odpowiedź i zabierze stąd te pieniądze? Dobra, to trochę wam podpowiem. Uwaga, Z jest na miejscu pierwszym. Od tej litery zaczynamy. Ale zarówno na miejscu pierwszym, jak i na ostatnim jest literka Z. Zaczynamy od tej czerwonej. Ta czerwona literka Z łączy się albo z Z E, albo z I. No więc trzeba zastanowić się, w którą stronę pójść, aby połączyły nam się wszystkie litery, tak aby dojść również do Z, tylko tej Z na zielono. Czyli od Z zaczynamy i na Z kończymy. Od czerwonej do zielonej. Jedno konkretne hasło. Jakie? A potem szybciutko, tutaj do mnie, po te siedemset złotych. Kto pierwszy, ten lepszy. Do kogo powędrują te pieniądze? Dziś już sporo pieniędzy rozdaliśmy. Ta nagroda jest na pewno bardzo fajna, bardzo cenna. No i mam nadzieję, że trafi równie szybko do ciebie. Okej, gramy? Ktoś wie już? Już teraz powinno być łatwiej. Z czerwone na pierwszym miejscu, Z zielone na miejscu ostatnim. Jedno hasło i masz siedemset złotych. No to wystarczy teraz mieć telefon i wykręcić albo numer stacjonarny, stacjonarny, albo komórkowy i szybciutko odszukać otwartą linię. Kto pierwszy, ten lepszy. Taka zasada obowiązuje, no więc czekam na nagrodę. A, czekam na nagrodę, która już wędruje w moje ręce, abym ci mogła ją pokazać, bo czekam na ciebie. Dziękuję bardzo. To są pieniądze, które mogą być twoje. Proszę bardzo. A ja patrzę na zegarek i niestety muszę wam powiedzieć, że czasu jest niewiele.
I powiem tak, to też była podpowiedź. Nie to, że jest go niewiele, ale to, że patrzę na zegarek i że mowa jest o czasie. No więc, do kogo to siedemset złotych? <laughs> Wszystko już jasne. Kto je stąd zabierze? Kto? Ktoś zainteresowany? Ktoś miałby ochotę na taką nagrodę? Jeżeli tak, to po prostu trzeba mieć telefon, trzeba mieć ukończone osiemnaście lat, no i trzeba skorzystać z tej okazji, która się nadarza. Tu i teraz, w tym momencie. Nie można zwlekać, nie można czekać, bo naprawdę, spoglądając na zegarek, widzę, że jest bardzo niewiele czasu do końca, do końca programu. No i nawet się to potwierdza. Koniec programu. Widzicie ten napis? Sprawdzony, potwierdzony, zdecydowanie tak. A te pieniądze jeszcze są do wzięcia. Z czerwony na miejscu pierwszym, Z zielony na miejscu ostatnim. No więc... Kto wie, kto wie. No nie mogę tyle czekać. Proszę. Koniec programu. Ostatnie chwile. Najwyższy czas na to, abyś zgłosił się, zadzwonił i powiedział po prostu to hasło. A ja powiem, że siedemset złotych wędruje w twoje ręce. Tak po prostu, tak? O tak już. Jeszcze raz. zero czterysta trzysta siedem jeden jeden jeden. Jeżeli masz telefon stacjonarny. Jeżeli masz telefon komórkowy, gwiazdka siedem trzy dwa dwa jeden. siedemset złotych czeka. Jest do wzięcia. Proszę bardzo. Do kogo powędrują te pieniądze? Dziś już mnóstwo pieniędzy rozdaliśmy, mnóstwo pieniędzy wygraliście. Te do kogo powędrują? Czyje one będą? Kto się będzie z nich cieszył? Kto zna to hasło? Kto wie? Z czerwony na miejscu pierwszym, Z zielony na miejscu ostatnim. Słuchajcie, kończymy! Naprawdę. Kto wie? Kto wie? Halo! Słuchajcie, nie mogę zbyt długo czekać, bo ten napis mówi sam za siebie. I uwaga, sześćdziesiąt sekund. Tego zegara nie zatrzymuję. Czas! Start. Ostatnia minuta, ostatnie sześćdziesiąt sekund. Kończymy program. I zobaczcie, już pięćdziesiąt pięć. siedemset złotych. Z na miejscu pierwszym, Z na miejscu ostatnim. To nie jest czas na to, aby się zastanawiać, czy aby na pewno dobrze, czy niedobrze. Nie! Trzeba po prostu się zgłosić. I to jak najszybciej. Trzeba wychylić jeden bądź drugi numer telefonu, odszukać otwartą linię, bo pozostało trzydzieści pięć sekund. Koniec programu. Nie zatrzymuję tego zegara. Nie mam takiej możliwości. Nie ma po prostu więcej czasu. dwadzieścia pięć sekund. Czasu nie będzie więcej. Od razu uprzedzam. dwadzieścia sekund. piętnaście.
dziesięć, dziewięć. Uwaga, kończymy. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jest! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Jakie to hasło?
Zegarmistrz.
Cudownie! Fantastycznie! siedemset złotych wędruje do ciebie, gratuluję!
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam! A wszystkim życzę miłej laby na weekend. Wszystkiego dobrego, oby pogoda się poprawiła. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Pa, pa!